Na antenie T V N dwadzieścia cztery doszło do starcia pomiędzy byłym wicepremierem, obecnie posłem Prawa i Sprawiedliwości Jackiem Sasinem oraz Moniką Olejnik, czyli ikoną T V N dwadzieścia cztery. O co poszło? O katastrofę smoleńską, bo przecież my wciąż rozmawiamy o katastrofie smoleńskiej i wciąż mamy tutaj wiele sporów o to. Jaka jest moja refleksja, to yy, o katastrofie to zaraz powiem. Najpierw przybliżę, o co był spór na antenie T V N dwadzieścia cztery, bo oczywiście rozmawiano o tych raportach, które dotyczą różnych komisji prowadzonych przez byłego ministra obrony narodowej Antoniego Macierewicza. No i w końcu Monika Olejnik mówi tak do Jacka Sasina. To jest skandal, że podzieliliście Polskę, wmawiając ludziom, że był zamach. No bo Jacek Sasin tam mówił, że on uważa, że zamach był. Jacek Sasin odpowiada, odpowiedział na to tak, Monice Olejnik. Wmawia ludziom, że był wypadek, a Putin to aniołek, tak? Mówi do Olejnik. Wmawia pani ludziom, że tam był wypadek, a Putin to aniołek. Na co się Olejnik oburzyła? I mówi tak do Jacka Sasina. Za chwilę pan opuści ten program, jeżeli mnie pan nie przeprosi. Jak pan śmie powiedzieć, że ja mówię, że Putin jest aniołkiem? Może mnie pan przeprosić? Tak się oburzyła Monika Olejnik, na co Sasin powiedział, że nie sądzi, żeby ją obraził. No i tak się jeszcze kałatali, kałatali o to, a niech mnie pan przeprosi, a ten mówi, że proszę mnie nie oceniać i tak dalej. I tak się spierali o ten, o to określenie Putin to aniołek, że pani tak mówi. Szanowni Państwo, wiecie, w czym jest największy problem, jeżeli chodzi o tę katastrofę smoleńską? Ano w tym, że kiedy do niej doszło, to polska klasa polityczna zamiast wspólnie pracować i współpracować, żeby wyjaśnić ten problem, żeby wszelkie hipotezy, wszelkie niedomówienia były obalone i zamiast brać pod uwagę każdą z możliwości, w tym zamach, to się podzieliła. Tak, Donald Tusk pojechał zbijać żółwiki z Putinem i się tam z nim obściskiwać i pokazywać, jak on to panuje nad całą sytuacją, on to wszystko wyjaśnia. A strona Prawa i Sprawiedliwości, która wówczas była w opozycji, nie miała dostępu do żadnych dokumentów, danych. Był jeden wielki chaos. Była po prostu, o, robiono z tych polityków Prawa i Sprawiedliwości wariatów. A przecież wszystko jest możliwe. Niedługo po tym, jak była katastrofa smoleńska, mieliśmy pierwszy atak na Ukrainę, a później widzieliśmy, do czego są zdolni Rosjanie, kiedy wybuchła już poważna, duża wojna na Ukrainie w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Zamiast te strony się zjednoczyć, zamiast coś próbować wyjaśnić, to nie. Nie potrafili niczego zrobić. Chociażby tak jak zrobili Holendrzy po tym, jak na Ukrainie strącono ich samolot. Tam były konkretne wnioski, tam się udało zdobyć wrak, a my oddaliśmy wrak Rosjanom i w życiu nie można będzie już go odzyskać. Oni już go nam nie oddadzą nigdy. Te szczątki, o ile w ogóle jeszcze tam gdzieś są.
Nie wiem, jak to teraz wygląda ta sytuacja. I dziwić się politykom Prawa i Sprawiedliwości, że tyle yy, było niedomówień i że stworzono tyle chociażby teorii spiskowych, nie ma się co dziwić. Ale to jest właśnie cała klasa polityczna. Monika Olejnik wprost twierdzi, że tam żadnego zamachu nie było. Jacek Sasin twierdzi, że zamach był. A my się nigdy prawdy nie dowiemy na ten temat. Do zobaczenia.